Pieniądze nie są magią, a jednak ludzie w roku dwa tysiące dwudziestym piątym wciąż zachowują się tak, jakby mogły same teleportować się do ich kieszeni, kiedy tylko coś sobie manifestują. Czas to uporządkować. Pierwsza prawda jest taka, że twój największy dodatkowy zarobek w tym czasie to nie jest aplikacja, platforma ani futurystyczny robot zasilany sztuczną inteligencją. To jest mikroskopijna umiejętność, którą od lat ignorujesz, bo wydaje ci się zbyt mała, zbyt zwyczajna, zbyt oczywista. Ale właśnie od takich małych rzeczy zaczynają się prawdziwe imperia. Każdy miliarder rozumie ten schemat. Zaczynasz od jednej rzeczy, którą potrafisz robić lepiej, szybciej albo jaśniej niż dziewięćdziesiąt dziewięć procent ludzi dookoła. A potem powtarzasz ją tak konsekwentnie i tak bezlitośnie, że w pewnym momencie staje się to wręcz nieuczciwą przewagą. W roku dwa tysiące dwudziestym piątym mikroumiejętności wygrywają z dyplomami. Montowanie krótkich, trzydziestosekundowych klipów. Pisanie tytułów produktów na platformach sprzedażowych, od których nie da się oderwać wzroku. Ratowanie zepsutych promptów dla przeładowanych zleceniami małych firm. Zamienianie nudnych arkuszy w przejrzyste kokpity, za które ktoś chętnie ci zapłaci. To nie są drobne fuchy, to są twoje małe supermoce przebrane za codzienne zadania. Lekcja jest prosta. Nie ścigaj złożoności, ścigaj dźwignię. Pomnażaj to, co już dziś robisz dobrze, aż świat nie będzie mógł cię zignorować. Tak przestajesz wymieniać godziny na pieniądze, a zaczynasz wymieniać działania na wpływ. Tak z jednej małej umiejętności robisz własną maszynkę do pieniędzy. Druga prawda jest niewygodna. W roku dwa tysiące dwudziestym piątym nie musisz wymyślać niczego nowego, żeby zarabiać. Wystarczy, że staniesz między dwiema stronami, które nie mają czasu ani siły, żeby same to wszystko ogarnąć. To wszystko. To w dużej mierze tak dziś działa gospodarka. Sztuczna inteligencja tylko przyspieszyła ten proces i zamieniła go w prawdziwą gorączkę złota dla tych, którzy potrafią szybciej łączyć kropki. Firmy toną w narzędziach, których nie rozumieją. Freelancerzy gasną pod ciężarem klientów, których nie umieją prowadzić. Twórcy gubią się w labiryncie platform, funkcji i aktualizacji, które pojawiają się co siedemdziesiąt dwie godziny. Twoja rola jest prosta. Masz być tłumaczem, pośrednikiem, tym, który mówi spokojnie, ja się tym zajmę, a potem używa sztucznej inteligencji, żeby zrobić w kilka chwil to, co kiedyś robiłby cały zespół stażystów. Nie potrzebujesz geniuszu, potrzebujesz jasności. Buduj proste systemy, oferuj gotowe szablony, sprzedawaj automatyzacje oparte na sztucznej inteligencji. Bierz pieniądze za to, że zdejmujesz z czyichś barków chaos i zamieszanie. Ukryta drabina wygląda tak. Nie musisz być najmądrzejszy. Masz być najprostszym rozwiązaniem. Właśnie tak się pnie w górę. Trzecia prawda dotyczy widowni. Większość ludzi uważa, że żeby zbudować publiczność, trzeba mieć charyzmę, studio i osobowość wykutą w ogniu nieustannego tworzenia treści. To błędne myślenie. W roku dwa tysiące dwudziestym piątym prawdziwe pieniądze płyną z tego, że potrafisz zamieniać cudze treści w wzrost. Po cichu, strategicznie i bez potrzeby świecenia własną twarzą.
Montażyści krótkich form, selekcjonerzy klipów, specjaliści od recyklingu treści to cisi zabójcy dzisiejszej gospodarki twórców. Biorą sześćdziesięciominutowy podcast, tną go na dwanaście atomowych momentów, dorzucają napisy i nagle klient staje się wiralem, a ty dostajesz wypłatę jak architekt stojący w cieniu za kurtyną. Przesłanie jest jasne. Nie musisz być gwiazdą, żeby zarabiać jak gwiazda. Wykorzystuj platformy, które nagradzają ilość i powtarzalność, a nie sławę. Zostań tym, kto wzmacnia głosy innych, a nie tym, kto błaga o uwagę. Najszybsza droga w górę wygląda tak. Nie walcz o uwagę, kontroluj ją. Czwarta prawda dotyczy subskrypcji. Większość goni za kolejną wielką jednorazową sprzedażą, ale najrozsądniejsi, ci, którzy śpią spokojnie, gdy ich konto pracuje w tle, budują małe imperia abonamentowe. Nie ogromne platformy, nie skomplikowane systemy, tylko kompaktowe, przewidywalne, powtarzalne źródła dochodu. Wyobraź sobie szablony za dziewięć dolarów miesięcznie, niszowe newslettery za pięć dolarów, pakiety promptów do sztucznej inteligencji za dwanaście dolarów, mikroczłonkostwa, które budują makrowierność. Ludzie zwykle nie zauważają małych opłat, ale wyraźnie czują wartość, kiedy co tydzień dostają nowe narzędzia. A kiedy ktoś zaczyna płacić ci co miesiąc, przestajesz być jednorazowym zakupem, a stajesz się nawykiem. Prawdziwa lekcja jest taka. Zbuduj coś, czego ludzie potrzebują wciąż od nowa. Narzędzie, listę, system, skrót. Dochód cykliczny nie wynika z geniuszu, lecz z niezawodności. Nie bogacisz się sprzedając raz, bogacisz się stając się nie do ominięcia. Piąta prawda dotyczy sposobu, w jaki wynajmujesz swoje umiejętności. Stare podejście mówiło: naucz się jednej rzeczy, zostań mistrzem, ciśnij przez całe dekady. Brzmi ładnie, ale dziś jest przestarzałe. W roku dwa tysiące dwudziestym piątym najbogatsi wśród tych, którzy działają po godzinach, wynajmują swoje umiejętności w krótkich seriach, w mikrozleceniach i bardzo konkretnych naprawach. Ludzie nie chcą pełnoetatowych ekspertów. Chcą pięciu minut kogoś, kto naprawdę wie, co robi. Napraw mi szablon sklepu. Ulepsz mój opis. Napisz na nowo moje wezwanie do działania. Poskładaj mi automatyzację. Wyeksportuj dane. Wyczyść mój dźwięk. Tu nie chodzi o twoje wielostronicowe życiorysy. Liczy się zdolność do szybkiego zdjęcia z kogoś jednego konkretnego bólu. I tu następuje prawdziwa zmiana myślenia. Nie dostajesz pieniędzy za sam wysiłek, tylko za to, że usuwasz czyjąś irytację z życia. Tak działają ludzie, których podziwiasz. Nie marnują czasu na wielkie plany, szukają tarcia, które wszyscy ignorują i pobierają opłatę za to, że je likwidują. To jest ścieżka w górę. Znajdź ból, zresetuj go, wystaw fakturę.
Szósta prawda mówi o układaniu umiejętności w stos. Sukces rzadko polega dziś na tym, że jesteś absolutnym mistrzem jednej rzeczy. Chodzi o to, żeby umieć ułożyć obok siebie dwie przeciętne umiejętności tak, aby razem tworzyły niesprawiedliwą przewagę. Osobno żadna z nich nie robi wrażenia. Napisać zgrabny tekst, ustawić prostą automatyzację, przygotować podstawową grafikę, zmontować proste wideo. Ale kiedy to łączysz, nagle jesteś osobą, która dowozi efekty szybciej, czyściej i taniej niż ktoś, kto umie tylko jedną rzecz. Tak dziś buduje się wygranych. To nie są cudowne jednostki, to sprytne hybrydy. Nie rywalizujesz z geniuszami, rywalizujesz z ludźmi, którzy uparcie zostają jednowymiarowi. Lekcja jest klarowna. Nie celuj w perfekcję, celuj w połączenia. Kiedy układasz umiejętności w stos, przestajesz być do zastąpienia. A w roku dwa tysiące dwudziestym piątym brak możliwości zastąpienia równa się opłacalności. Siódma prawda dotyczy twojego myślenia o okazjach. Ludzie uwielbiają narzekać, że szanse się kurczą. To nieprawda. Szanse mnożą się tak szybko, że większość osób nawet ich nie rozpoznaje. Dlaczego? Bo oczekują, że okazja będzie wyglądała jak oficjalna oferta pracy, a dziś często wygląda jak wiadomość prywatna, komentarz, krótka notatka głosowa, pomysł zapisany w środku nocy. Ludzie, którzy wygrywają w roku dwa tysiące dwudziestym piątym, traktują każdy mikrosygnał jak dane, czytają wzory, ruszają się wcześniej, testują szybko, traktują świat jak algorytm, w którym liczą się wejścia, wyjścia i eksperymenty. Okazja nie jest kwestią szczęścia, to kwestia iteracji. To umiejętność zauważenia tego, obok czego inni bezmyślnie przewijają. Lekcja jest prosta. Przestań czekać na pozwolenie. Zacznij reagować na sygnały. Świat nagradza ruch, nie potencjał. Ósma prawda mówi o reputacji. W gospodarce twórców i freelancerów reputacja jest nowym procentem składanym. Dajesz wartość raz, a ona wraca echem po cudzych sieciach kontaktów jak fala, której nawet nie jesteś świadomy. Najlepsi wiedzą jedno. Nigdy nie gonią za klientami, gonią za dowodami. Dowody tworzą popyt. Popyt tworzy dźwignię. Dźwignia daje ci moc cenową. I jest tu jeszcze jedna tajemnica. Wystarczy, że trzy osoby zaczną o tobie mówić we właściwy sposób, żeby twoja trajektoria całkowicie się zmieniła. Trzy osoby. Ale to muszą być ludzie, którzy poznali cię jako kogoś, kto dowozi ponad oczekiwania dokładnie wtedy, gdy to najbardziej się liczy. Wniosek jest oczywisty. Reputacji nie budujesz reklamą, budujesz ją momentami. Bądź niezapomniany choć raz, a rynek już o to zadba, żeby cię nie zapomniał. Dziewiąta prawda dotyczy komfortu. Każdy chce mieć dodatkowy zarobek, dopóki nie dociera do etapu, w którym robi się naprawdę niewygodnie. Pierwsze wiadomości do obcych ludzi. Pierwsza rozmowa z klientem. Cisza w słuchawce podczas negocjacji. Strach, że policzysz za mało albo za dużo. To właśnie niekomfort jest sitkiem, aksamitną liną oddzielającą tych, którzy naprawdę chcą wyniku, od tych, którzy chcą tylko pocieszenia. Nie masz czuć się gotowy. Masz mieć wrażenie, że lekko oszukujesz symulację.
Każda osoba, która doszła wysoko, nie wygrała dlatego, że była pewna siebie. Wygrała, bo działała, zanim pewność w ogóle się pojawiła. Lekcja jest twarda. Komfort jest wrogiem prędkości. Wejdź w to, co niewygodne, wcześnie, a to stanie się twoją przewagą konkurencyjną. Tak zbliżasz się do poziomu ludzi, których podziwiasz, nie przez unikanie dyskomfortu, ale przez ćwiczenie się w tym, żeby iść prosto w jego stronę. Dziesiąta prawda dotyczy klonowania cyfrowych zasobów. Tradycyjni dorabiający wymieniają czas, sprytni gracze wymieniają kopie. W roku dwa tysiące dwudziestym piątym prawdziwi zwycięzcy budują cyfrowe aktywa, które mnożą się bez pytania o zgodę. Szablony, scenariusze, pliki swipe, presety, ramy działania, gotowe procesy. Tworzysz to raz, dopracowujesz dwa razy, a płaci ci to w nieskończoność. Ludzie nie doceniają potęgi duplikacji. Myślą, że sukces bierze się z nowych pomysłów. Błąd. Sukces bierze się z pakowania starych pomysłów lepiej niż wszyscy inni. Lekcja jest brutalnie prosta. Przestań sprzedawać godziny. Zacznij sprzedawać rezultaty, które ktoś może pobrać na dysk. Tak myślą nowocześni giganci. Nie skalujesz swojego wysiłku, skalujesz swoje produkty. Każdy skopiowany zasób staje się malutkim pracownikiem, który pracuje na ciebie, gdy ty śpisz. Jedenasta prawda to kalkulacja mikrowolności. Wolność w roku dwa tysiące dwudziestym piątym nie polega na rzuceniu pracy czy kupnie jachtu. Polega na zastępowaniu jednego rachunku po drugim. Większość ludzi marzy o wolności finansowej. Jakby to był przełącznik światła. To nie jest przełącznik, to jest sekwencja. Najpierw zastąp rachunek za telefon, potem zastąp czynsz, potem zastąp wydatki na jedzenie, a na końcu zastąp swoje oszczędności. Każdy strumień dochodu staje się cegłą. I pewnego dnia ten mur jest nagle wyższy niż twoja wypłata. Tak działają zdyscyplinowane umysły. Nie gonią za wybuchem, budują akumulację. Wniosek? Przestań próbować uciec z systemu jednym skokiem. Wygraj z nim małymi krokami. Nie stajesz się niepowstrzymany z dnia na dzień. Stajesz się niepowstrzymany jeden opłacony rachunek po drugim. Dwunasta prawda. Zasada działania ponad ekscytacją. Ludzie uwielbiają opowiadać o swoich celach z entuzjazmem kogoś, kto wysyła rakietę na Marsa. Ale kiedy przychodzi do działania, nagle zamieniają się w naukowców prowadzących badania, planistów dopieszczających strategie, filozofów rozważających spójność. Egzekucja to cichy separator, ta nudna część, ta część, o której nikt nie pisze postów. A prawda jest taka, rynek nagradza nudną konsekwencję bardziej niż ekscytujące pomysły. Ci, których podziwiasz, nie mają obsesji na punkcie szumu, mają obsesję na punkcie wyniku. Lekcja? Przestań szukać iskier, szukaj systemów. Ekscytacja gaśnie, działanie procentuje. Kiedy to zrozumiesz, pęd staje się nieunikniony. I właśnie wtedy, gdy myślisz, że masz już opanowane systemy. Trzynasta prawda. Zasada selektywnej obsesji. Nie możesz być świetny we wszystkim, ale możesz być przerażająco dobry w jednej rzeczy, której ludzie desperacko potrzebują.
Skuteczni gracze w roku dwa tysiące dwudziestym piątym mają jedną wspólną cechę – obsesyjne skupienie. Nie na wszystkim, na jednej krytycznej dźwigni. Ich produkt, ich prędkość, ich branding, ich obsługa klienta. Wybierają jedno pole bitwy i dominują na nim, aż konkurencja staje się nieistotna. Tak działają potężni ludzie. Nie są rozproszeni, są uzbrojeni. Lekcja. Wybierz jedną rzecz i wejdź w nią niekomfortowo głęboko, bo kiedy obsesja spotyka się z umiejętnością, dochód staje się skutkiem ubocznym. Czternasta prawda to odruch adaptacji. Świat w roku dwa tysiące dwudziestym piątym zmienia się tak szybko, że sztywność to w zasadzie autosabotaż. Okazje pojawiają się, zacinają, mutują i wygasają w ciągu tygodni. Platformy się aktualizują, algorytmy przesuwają, zachowania klientów zmieniają się z dnia na dzień. Ludzie, którzy wygrywają, nie są najmądrzejsi. Są najszybsi w dostosowywaniu strategii bez płakania nad zmianami. Adaptacja to odruch, sposób myślenia, mięsień. Kiedy podziwiasz ludzi osiągających wysokie wyniki, nie podziwiasz ich inteligencji, podziwiasz ich zwinność. Lekcja? Nie przewiduj przyszłości, wkręcaj się w nią. To ostateczne odblokowanie. Konsekwencja buduje twoją bazę, ale adaptacja buduje twoje wznoszenie się. Piętnasta prawda. Zasada klienta o wysokim zaufaniu i niskim tarciu. Jeśli chcesz, żeby twój dodatkowy biznes był jak pchanie rakiety, a nie ciągnięcie lodówki, oto kod do gry. Pracuj tylko z klientami o wysokim zaufaniu i niskim oporze. To ludzie, którzy zatrudniają cię, bo widzą twoją wartość, a nie dlatego, że chcą przesłuchiwać cię z racji istnienia. Większość dorabiających sabotuje się, goniąc niewłaściwy tłum, łowców okazji, mikromanadżerów, typów spod znaku potrzebuje dwunastu poprawek, bo kuzynowi nie podoba się czcionka. W roku dwa tysiące dwudziestym piątym najmądrzejsi traktują klientów jak inwestycje. Identyfikują tych, którzy dają najwyższy zwrot energii, a nie tylko najwyższą zapłatę. Wniosek. Twoje otoczenie to mnożnik. Otaczaj się klientami, którzy szanują twój czas, ufają twoim decyzjom i nie traktują cię jak freelancera wsparcia emocjonalnego. Tak wchodzisz na wyższy poziom szybciej, niż twoja konkurencja w ogóle zdąży wystartować. Szesnasta prawda to formuła. Prędkość do wartości. Ludzie zakładają, że pieniądze biorą się z ekspertyzy. W rzeczywistości biorą się z prędkości. Im szybciej przeprowadzisz kogoś od utknąłem do problem rozwiązany, tym więcej ci zapłacą i tym głośniej będą cię polecać. Prędkość to nowy luksus. Nie jakość, ale prędkość z jakością. W roku dwa tysiące dwudziestym piątym firmy nie toną z braku talentów. Toną w powolności, niekończące się e-maile, nadmierne analizowanie, spotkania, żeby ustalić kolejne spotkania. Chcesz wygrać? Dowoź w godzinach, nie w tygodniach. Lekcja. Prędkość to nie pośpiech, to bezwzględna wydajność. To wiedza o tym, co dokładnie ma znaczenie i eliminowanie wszystkiego, co go nie ma. Tak myślą ludzie, którzy rosną. Nie czekają na świat, wyprzedzają go.
Siedemnasta prawda. Dyscyplina alokacji energii. Twoim największym wrogiem nie jest konkurencja. Jest nim wyciek energii. Niewidzialny odpływ przez powiadomienia, nieistotne zadania, projekty o niskim zwrocie i rozmowy, które marnują twój potencjał umysłowy. Każdy chce pracować ciężej, ale prawdziwi zwycięzcy pracują czyściej. Strzegą swojego skupienia jak tajemnicy państwowej. Unikają emocjonalnego chaosu jak reakcji alergicznej. W roku dwa tysiące dwudziestym piątym zarządzanie energią liczy się bardziej niż zarządzanie czasem. Bo kiedy twoja energia jest wysoka, wszystko procentuje. Kiedy jest niska, nawet proste zadania są jak wspinaczka na Everest z ciężarkami na kostkach. Lekcja. Traktuj swoją energię jak kapitał. Wydawaj ją tylko tam, gdzie zwrot jest niezaprzeczalny. Tak zbliżasz się do poziomu ludzi, których podziwiasz. Oni się nie wypalają, bo odmawiają spalania energii na bzdury. Osiemnasta prawda. Pętla nieustannego wymyślania siebie na nowo. Najskuteczniejsi ludzie nie są spójnymi wersjami samych siebie z przeszłości. Są zaktualizowanymi wersjami siebie z przyszłości. Reinventing, czyli wymyślanie się na nowo, nie jest opcją, jest konserwacją. W roku dwa tysiące dwudziestym piątym gospodarka nagradza ludzi, którzy resetują się co kwartał. Nowe umiejętności, nowe narzędzia, nowe oferty, nowe pozycjonowanie. Nie trzymają się kurczowo tożsamości, aktualizują ją jak oprogramowanie. To jest ostateczna prawda. Ludzie na szczycie nie boją się zmian. Oni je wywołują. Ruszają się pierwsi. Adaptują się szybko. Skręcają, gdy tłum się waha. Prawdziwy szpan to nie mieć rację. To pozostać istotnym. Lekcja. Wymyślanie siebie na nowo to ostateczny mnożnik dochodu. Kiedy ewoluujesz szybciej niż świat, świat nie ma wyboru i musi za tobą podążać. Więc powiedz mi, który z tych sposobów myślenia o dodatkowym zarabianiu uderzył cię najmocniej? Wrzuć swój osobisty błąd systemu w komentarzach i zróbmy mu aktualizację.